Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Ostatnio dbałem i dbam mocno o akumulator w Hondzie. Ciekawe, czy go się da uratować. Natomiast kompletnie, powiem Wam szczerze, nie zajmowałem się akumulatorem Mazdy. Mazda, jak wiecie, żona jeździ dziesięć kilometrów do pracy w jedną stronę, czyli Mazda robi przynajmniej dwadzieścia kilometrów dziennie. Nigdy nie było żadnych kłopotów. Natomiast w tym okresie przedświątecznym, znaczy poświątecznym, czyli między świętami a Sylwestrem, Mazda generalnie stoi, bo żona ma urlop. No i jeździ tak jak zwykle Honda, czyli tu lokalnie krótkie trasy. Czyli ten ostatni tydzień ma ciężko. Przykładowo na Wigilię do teściów jechaliśmy osiemset kilometrów i takich kursów, znaczy osiemset metrów i takich kursów właśnie po osiemset metrów do teściów, że ona sobie lubi podjechać do rodziców, było wiele. Więc podejrzewam, że po tym tygodniu ma, akumulator Mazdy jest niedoładowany i w sumie chyba podłączę C T E K, tak sobie myślę. Ale sprawdźmy, jak to wygląda w tym momencie. Może spróbujemy ją zapalić, zobaczymy, do ilu spadnie napięcie. Yy, ciasno mi tu w garażu, ale nie chciałem właśnie jej palić, wyjeżdżać, że Mazda stała całą noc. I zobaczmy, jakie ma napięcie w tym momencie. dwanaście i pół. No i pytanie, na ile spadnie podczas palenia. Może sprawdzimy, tylko muszę jakoś chwycić te końcówki, bo żeby, żeby podczas drgania zapalenia nie wypadły. I damy kamerę na statyw. No dobrze, przykleiłem je. dwa pięćdziesiąt dwa czterdzieści dziewięć cały czas. No to kamera na statyw.
No dobrze, moi drodzy, tak to wyszło. Wy już widzieliście, ja jeszcze nie. W tej chwili wyłączyłem jej światła, ale myślę, że porobimy takie same, yy, takie same testy jak w Hondzie. Czyli w którym momencie alternator ładuje na maksa. Teraz cały czas ładuje, nawet podniósł do czternaście cztery. No bo jak wam pokazywałem w Hondzie, to dziwnie wygląda. Także on teraz na pewno musi ładować, bo właśnie jest rozładowany. W Hondzie był akumulator, powiedzmy, naładowany C T E K-iem, stąd alternator wyłączał się i aktywował się tylko przy światłach, a nie na przykład przy grzanych stołkach i ogrzewaniu tylnej szyby, które normalnie też ciągną sporo prądu. No dobra, wyłączę, nie będę tego oddychał. I leci powolutku w dół. No to podłączyłem Mazdę pod C T E K. Na razie trójka, czwórka. To już jest przynajmniej według instrukcji taki w miarę poziom ok. Bezpieczny. No teraz na pewno się rozładowała przy tym starcie, a nigdzie nie pojechałem, także się nie naładowała. No tak jak wiecie, zepsuł się mikrostyk rzeczywiście. Dziwne, taka porządna firma. Także nie da się przełączyć, zostało na A G M. A zobaczmy zresztą, jak on teraz ładuje w tym momencie. Podłączyłem jakieś, nie wiem, pięć minut temu. trzynaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Czyli tak skromniutko póki co. Wciąż nie wiem, jakiego typu jest ten akumulator. Model Q osiemdziesiąt pięć. Tutaj od góry nigdzie nie jest napisane, czy to jest A M G, czy ten tradycyjny kwasowy. Może wy macie taką wiedzę.
No minęła jakaś godzina, odkąd ładuję Mazdę. Sprawdźmy, jaka tu jest temperatura na tym akumulatorze. C T E K pokazuje na razie czwórkę po godzinie. No, także chyba był też rozładowany. Oczywiście Mazda tu cały czas stoi w garażu, więc temperatura jest garażowa. sześć stopni na podłodze, sześć siedem. Podłoga bardziej trzyma niż blacha. Tu w środku plastiki sześć, siedem, blacha. No, około siedmiu stopni. I tu u góry osiem. osiem na klemach, osiem na drugiej, osiem i pół. Tu widać troszeczkę, ok. Albo i nie widać. Teraz odchyliłem sobie ściankę akumulatora i tam no około ośmiu. Czyli generalnie temperatura mało co skoczyła, jeśli w ogóle. No i ciąg dalszy, mniej więcej po dwóch godzinach C T E K pokazał, że jest w pełni naładowany. Jak ta temperaturka? No chyba się rozgrzał do dziewięciu stopni, przynajmniej tu u góry. Ale jest też troszeczkę cieplej chyba teraz, także nie wiem, czy to jest takie wiarygodne. No i teraz podtrzymanie trzynaście siedem. Czyli chyba tak samo jak w Hondzie, cały czas około trzynaście siedem podtrzymywał. W trybie A G M przypomnę, ponieważ zepsuł mi się mikrostyk i tak po prostu zostało. Dzięki, trzymajcie się.